Witam, będziemy kasować inspekcję w Dodge'u Grand Caravan. dwa tysiące jedenasty rok akurat. Tutaj mamy. I zobaczmy zaraz. Niskie ciśnienie. O, change oil. Informacja nam się wyświetla. I procedura jest następująca. Włączamy zapłon i będziemy używać pedału gazu. Musimy po włączeniu zapłonu w ciągu dziesięciu sekund trzykrotnie wcisnąć go do końca i powinna nam ta lampka zgasnąć. Tak więc zaraz zobaczymy. Włączamy. Raz, dwa, trzy. Wyłączamy. Sprawdźmy, czy to pomogło. I włączamy zapłon ponownie. Czasami trzeba patrzeć dywanu, bo ciśnienie w kołach. O, i jak widać, już mamy skasowaną inspekcję olejową, już nam się nie świeci, tylko zostało nam ciśnienie w kołach. I to tyle.